Widzisz go na desce rozdzielczej swojego samochodu lub w dowodzie rejestracyjnym. Długi, siedemnastoznakowy ciąg liter i cyfr. To numer identyfikacyjny pojazdu, czyli V I N. Nie jest to losowy kod, to unikalne D N A Twojego samochodu. Rozłóżmy go na części. Pierwsze trzy znaki to światowy identyfikator producenta W M I. Mówią one o kraju pochodzenia i konkretnym producencie, jak Audi czy Toyota. Kolejne sześć znaków to sekcja opisu pojazdu V D S. Ta część opisuje sam samochód, model, typ nadwozia, rodzaj silnika i skrzynię biegów. Dziewiąty znak to specjalna cyfra kontrolna, czyli wynik matematycznej formuły, która potwierdza, że numer V I N jest autentyczny. Ostatnie osiem znaków to sekcja identyfikacji pojazdu V I S. Dziesiąty znak informuje o roku modelowym, a jedenasty ujawnia konkretną fabrykę, w której zmontowano Twój samochód. Ostatnie sześć cyfr to unikalny numer seryjny auta, który czyni go jedynym w swoim rodzaju. To nie jest tylko numer, to kompletna, ustandaryzowana tożsamość Twojego pojazdu rozpoznawana na całym świecie.